Hejka, kochani, witajcie na kolejnym odcinku z serii Back to School. Dzisiaj Wam pokażę, co jest w moim piórniku. On jeszcze pusty, ale tutaj mam wszystko właśnie przygotowane i będziemy go razem pakować. I ten piórnik kupiłem, mi się wydaje, że w Kauflandzie, ale to dwa trzy lata temu, więc mam już go no, długo. Jest mega fajny, więc tak on wygląda w środku, taki czarny. I co? Będziemy go dzisiaj pakowali. Taką pierwszą rzeczą to, i też niektóre rzeczy nie będą na przykład w piórniku, ale będą w plecaku. I pierwszą rzeczą to jest taki klej. Taki zwykły klej. Na pewno się przyda do czegoś przyklejania, czy jakieś tam, nie wiem, kartki przykleić, czy nie wiem, karty pracy. Więc go na razie nie pakuję, bo on pewnie będzie w plecaku. I tak, przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli do temperówki. Ona jest nowa i ja jej nie kupowałem, ja ją dostałem od brata, więc taka zwykła temperówka na pewno się przyda. I go, jej też nie będę miał w piórniku, tylko w plecaku. I tak, przechodzimy do kolejnych rzeczy. I kolejną rzeczą to jest gumka. Mam taką zwykłą czarną gumkę. Nie pamiętam, nie pamiętam skąd ona jest, ale no. Taka zwykła czarna. I mam jeszcze taką małą, taką no brudną trochę gumkę. I takie zwykłe białe. Więc na pewno wezmę je do swego piórnika. Więc no, kolejną rzeczą to są korektory. Ten mam stary, ten jeszcze no trochę jest, albo go zużyję w domu, albo w szkole. A tu mamy taki nowy, więc no, pewnie ten wezmę do szkoły, a ten zostanie w domu. Więc tak. Kolejną rzeczą to są kredki. Postanowiłem, że wezmę kredki, tylko takie podstawowe kolory, nie będę brał jakieś, nie wiem, dużo. I postanowiłem na takie kredki. Tak one wyglądają. Takie kolory, czyli czerwony, zielony, taki bordowy, fioletowy, zielony, niebieski, fioletowy, granatowy i taki brąz. I te kredki, ym, nie wiem skąd one są, po prostu miałem już je w domu i ja je biorę właściwie do szkoły. I tak, przechodzimy do ołówków. Te ołówki już mają gumkę, jak widać. To są takie podstawowe ołówki i mm, nie pamiętam skąd one były, ale to był taki zestaw ołówków, kilka jeszcze tam było, więc takie zwykłe ołówki z gumką na pewno się przydadzą na matematykę, czy tam coś narysować, jakieś figury, różne rzeczy i tak.
I kolejną rzeczą, która na pewno się przyda, to jest linijka. Taka zwykła. Ja ją miałem już, no dawno już ją mam, więc nie wiem, skąd ona jest. Taka zwykła piętnaście centymetrów, więc na pewno się przyda. I przechodzimy do takiego długo, do takiego mazaka. Tak on wygląda. I ja go kupiłem w Kruku. I na przykład jakieś najważniejsze informacje na matematyce zapisuję nim. Po prostu, wiecie, tam jakieś najważniejsze, co trzeba zapamiętać, więc no. Nie pamiętam. No, w Kruku kupiłem go. Mhm. Więc, ale ceny nie pamiętam. I co? Przechodzimy do długopisów. Ja mam kilka rodzajów, bo mam od Stabilo taki. O. I od Stabilo mam jeszcze jeden taki długopis, to jest taki, wiecie, taki. A tu mam taki z takim czymś. Więc tu mam taki długopis. Mam jeszcze takie dwa. I ja je kupiłem w Lewiatanie. Ten jest mega fajny, ten też. Ale bardziej mi się podoba ten, jeśli chodzi o pisanie. Więc no, postanowiłem, że w tym roku będę pisał czarnymi długopisami. I mam też jeszcze takie podstawowe kolory. Podstawowe długopisy. Więc no, tu mam takie zwykłe i tu mam też takie zwykłe. Więc no, tak to wygląda. I mam jeszcze taki żelowy długopis. No. Więc tak to u mnie wygląda. I te długopisy ze, ze Stabilo kupywałem na Allegro. Więc no, tak to wygląda. I przechodzimy do mazaków, brushpenów, zakreślaczy. I postanowiłem, że w tym roku szkolnym będę miał kolor fioletowy we wrześniu. I później będzie, będę jakiś inny kolor. Tak sobie wymyśliłem, że będę tak robił. Więc kolorem we wrześniu jest fioletowy. Ale pokażę Wam brush pen y, czarny do nagłówków, takie różne rzeczy, do jakiś temat zapisać. I to jest brush pen, Think pen z Pentela. Więc no, taki. I to był w zestawie z innymi kolorami, więc zaraz Wam pokażę. I teraz pokażę Wam dwa takie mazaki. Tak one się prezentują. I one są z... To są mazaki Crayola.
O takie. Więc postanowiłem, że w tym roku szkolnym we wrześniu będzie kolor fioletowy przez miesiąc. Więc takie dwa na pewno się przydadzą. Coś zapisać, takie różne rzeczy. I mam kolejny mazak. I go kupiłem w Ikei. To był taki duży zestaw mazaków, więc wziąłem sobie taki fioletowy. I kolejną rzeczą to jest zakreślacz. On taki fioletowy, więc no, tak on wygląda. I go kupywałem w Empiku. Tak, to był zestaw, jeszcze mam inne kolory, ale to Wam pokażę na następnych odcinkach. Więc no, taki fioletowy. I kolejny brush pen to już taki, ja bym dał to kolor fioletowy, tak. Więc taki fioletowy brush pen do jakichś tam jakieś takie, wiecie, zapisywania, takie różnych rzeczy. I co? Mam jeszcze ostatni długopis, to jest taki długopis. Kilka kolorów w jednym, że mam taki tu czarny, niebieski i czerwony. Go nie wiem skąd mam, bo dostałem, więc... Ale właśnie ten brush pen to był w zestawie z tym czarnym i były też inne kolory, więc no, polecam, możecie je kupić albo w sklepach, albo przez internet, ja je zamawiałem na Allegro. I co? Tak wygląda mój piórnik, żeby nic nie wypadło. I co? Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostaw coś po sobie, zostaw subskrypcję na moim kanale, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!